Bomba wybuchła przy śniadaniu. Zeszliśmy się do stołu normalnie, sprawnie, na dziewiątą trzydzieści. Grzyby już dawno wstały, obaj ogoleni i już znów po domowemu, bez wigilijnej elegancji, w swoich sztruksowych spodniach, koszulach flanelowych, jak bliźniacy. Zdążyli rozpalić w piecu i pod kuchnią, żeby było nastrojowo i cieplej, bo centralne nastawiają na dziewiętnaście stopni, a jak chodzi piec i kuchnia, to nawet mniej. Miło i serdecznie przywitaliśmy się i Iga ziewała i uśmiechała się przepraszająco, tłumacząc, że tu się doskonale śpi. Pomyślałam z maleńką nostalgią, że i ja kiedyś uwielbiałam pokoik na przygórku. Właśnie za dziwną i tajemniczą aurę, erotyczno-senną, bo zarówno seks, jak i spanie tam były fantastyczne. I kiedy z czułością myślałam sobie, że trudno, nie ma Mirka, ale jesteśmy razem, Grześ chrząknął, spojrzał na Igę i powiedział: Kochani, <clears throat> mamy dla was wiadomość. Dla nas jest fantastyczna. Otóż <clears throat> wuj Igi, Abram, zorganizował nam miękkie lądowanie u siebie w Göteborgu. Robota, lokum. Mistrz ten mój Grześ. Musiał się zastanowić, jak to najkrócej ująć i wszystko niby jasne. Jednak wszyscy zamilkliśmy, oczekując, że coś więcej doda. Iga była spokojna i żuła coś, uśmiechając się do Tadzia, który jadł jajo na miękko z filiżanki mojej mamy. Grześ zrobił pauzę, ale widząc nasze miny powiedział: Ejże, no co za miny? Przecież nie powiedziałem Nowa Zelandia, tylko Göteborg. To blisko, a dla nas znakomicie. Iga ma tam fantastyczne warunki rozwoju u niego w firmie, bo wujek ma tam wielką agencję reklamową i potrzebuje fotografika, a też galerię sztuki, więc Igi dzieła można będzie tam sprzedawać. A ty? No właśnie, yy, ciocia pracuje w szpitalu i mam tam zapewnioną ciepłą posadę, niezłe pieniądze i znakomite perspektywy. A zapytacie o mieszkanie? Jest! Na początek niewielkie, ale za to zarówno szpital, jak i dom są na obrzeżach miasta. Domek jest wąski, piętrowy, z mini ogródkiem, w szeregowej zabudowie. Niewielkie? Dopytał wuj. No niewielkie, sto piętnaście metrów, ale jak dla nas wystarczy. Mamo, no co? A w Krakowie tak było źle?
Milczymy. Iga nie powie nic, ja to wiem. Więc ciężar tego uzasadnienia spoczywa na Grześku. To, co mówi, nie jest miłe. Kochani, mamy Tadzia. To nie jest kraj dla nas. Wybacz, dziadku, dziadkowie. Ja zarabiam mało i w dodatku na oddziale jest bardzo przykra atmosfera. Iga stale próbuje znaleźć jakieś zlecenia. Ale to jest jakiś koszmar. Gdyby nie pomoc ojca, byłoby nam ciężko. I wreszcie Tadzio, za jakiś czas przedszkole, szkoła. A co to jest polska edukacja? Zacofane metody, tornistry ciężkie jak u himalaistów, co druga szkoła pod wezwaniem papieża i ta cholerna ksenofobia. Ale że jaka? Że co? Dopytywał wzburzony już tatko. Dziadku, jest coraz gorzej. Nasłuchałem się od koleżanek mateczek o rozbojach w szkole, mobbingu, udręczaniu mniejszych i słabszych. No daj spokój, w normalnej szkole? Gienek jest zdumiony i podejrzewa Grześka o koloryzowanie. Tak, w normalnej szkole, dlatego kto może, oddaje dzieci do szkół prywatnych. Ale nas na to nie stać. A i te szkoły, Iga wtrąca coś jednak, to zasadniczo katolickie. Nie wierzę. Aż taka nietolerancja? Nie masz pojęcia, jakie problemy mają dzieci z rodzin niepraktykujących. Bo każdy początek lub zakończenie roku msza. Święto jakieś msza. Na religię wszystkie dzieciaki, choć połowa rodziców praktykuje czysto teoretycznie, ale katolicyzm deklarują wszyscy. Koleżanki synek jest w podstawówce osamotniony. Nie chodzi na religię i lekko nie jest. Chociaż wielu rodziców tłumaczy się, że no wie pan, moja mama naciskała, więc Piotruś chodzi na religię. Zresztą jak dorośnie, sam wybierze. Co za hipokryzja! Ojciec jest wyraźnie zły. Nasączony religijne sam wybierze? To właśnie posyłanie dziecka na religię jest już czynieniem wyboru za nie. Co za... Ojciec wstał i podszedł do okna wyraźnie poirytowany. No dobrze, przyznaję wam rację, ale tylko dlatego wyjeżdżacie? Dziadku, tłumaczyłem ci już. Mam tam zapewnioną pracę i to za bardzo godziwe pieniądze, a nie za głodową pensję i konieczność brania dyżurów nawet takich, które mi kompletnie nie pasują, bo jestem młody, a młódź nie dyskutuje. Iga ma pracę i możliwość rozwoju, a Tadzio znakomitą świecką opiekę przedszkolną i szkolną.
A język polski? To prawda, że w Szwecji go nauczą? Ojciec nie daje za wygraną. Gienek się odezwał. Michał, no przecież. W Szwecji bardzo się dba o emigrantów. Grześ, ja przepraszam, że się wtrącam. Może nie powinienem, ale moim zdaniem jedźcie. Michał, zwraca się do ojca. No sam pomyśl, skoro tu mają ciężko i pod górkę. My też mieliśmy ciężko i pod górkę. Tatko się żachnął, bo chyba zrozumiał, że teraz to już długo ich nie zobaczy. A po wczorajszej wigilii robił sobie jakieś nadzieje, że może zaczniemy jakoś częściej. I ja tak pomyślałam. Siedziałam nic nie mówiąc. Lilka też. Podparła dłońmi brodę i słuchała, patrząc na Tadzia umazanego jajem. Podała mu serwetkę, a on nieporadnie, ale zdecydowanie wycierał sobie buzię. Iga siedziała zwrócona do Grzesia, jakby musiała nadążyć z ewentualną pomocą. Kochani, zrozumcie, dla mnie to nie ma znaczenia, gdzie mieszkamy, tu czy tam. Świat się skurczył, a raczej stał się szczelnie dostępny. Błogosławić Schengen. Nie ma granic, staliśmy się zjednoczoną Europą i to jest piękne. Mogę jechać tam, gdzie nas nikt nie wyzywa. A kto cię wyzywa? Zawołał ojciec. Grzegorz zamilkł i popatrzył na Igę. Ta spuściła oczy i westchnęła. Wtedy Grześ powiedział z takim swoim szyderczym uśmiechem. Ano rodacy. W naszej kamienicy mieszkają dwie rodziny żydowskie. Nasza, znaczy Igi, i sąsiadka z parteru pani Limanowicz. Pod jej oknami, a my mieszkamy na drugim piętrze, ktoś namazał farbą olejną żydostwo spierdalać. Ze strzałką w górę. Działamy z Igą w takiej grupie społecznej razem i staramy się walczyć z ksenofobią. Ale u nas to nie jest możliwe. To walcz, zawołał ojciec, a ty się poddajesz. Może i tak. Ale jak mały krabik ma walczyć z oceanem? Szkoły obwieszone Janem Pawłem i krzyżami, a my nie dość, że niewierzący, to jeszcze Żydzi. Ty chyba nie, wyrwało się Lilce. Tym razem odpowiedziała jej Iga. Nie, ale wżenił się w Żydówkę. Lilka poczerwieniała, a Iga o dziwo kontynuowała. Niezależnie od katolickich szkół i ksenofobii, martwi mnie sposób nauczania, przeładowany nienowoczesny program, ogromne obciążanie dziecka stresem i zupełny brak ochrony pedagogicznej przed ewentualnym mobbingiem i przemocą. Boję się tych starszych dzieci nastawionych na rozbój, szantaż i niemoc wszystkich, bo nikt nic nie może.
Musi dojść do nieszczęścia, jak ta sprawa sprzed kilku lat, kiedy jedna dziewczynka drugiej wbiła nóż. Nie podoba mi się sposób nauczania, bo dzieci nie umieją tak naprawdę czytać i pisać. Nie utrwala się tych umiejętności cierpliwie i na spokojnie, więc wyrastają niedouczone, nie czytają, źle piszą i nie potrafią liczyć. Ja nie chcę, żeby Tadzio był tak nauczany. Iga mówiła to spokojnie, ale dobitnie. Ja milczałam, bo wiem, o czym mówi. Pisałam o tym niedawno. Napisałam cały cykl na ten temat, rozmawiając z różnymi osobami i jak grochem o ścianę. Urzędnicy Ministerstwa Oświaty są z siebie bardzo zadowoleni. Nauczyciele pojękują, ale boją się krytykować, a rodzice całkiem bezradni. Zrobiło się cicho. Synku Igusiu, zaczęłam, to wasza decyzja. Jak widzę, już przemyślana. A co z rodzicami i ciotkami? Dodałam pytająco. No a co może być? Odpowiedział mi Grześ. Ciotki są stare, rodzice Igi też nie młodnieją i muszą się nimi opiekować. Zostaną tu, w Krakowie, w kamienicy z haniebnymi napisami. To dla nas przykre, ale co mamy zrobić? Grzegorz podszedł i położył dłonie na ramionach Igi. Lilka zabawiała Tadzia, składając z serwetki jakieś proste origami. Gienek dopijał herbatę, a tatko oparty o parapet patrzył na nas z bólem w oczach. Zrobiło się dziwnie, nieswojo. Nie bardzo wiedziałam, jak reagować. To po jakie licho ja się tak ucieszyłam, że skoro Tadzio jest już taki duży i podróżuje, to będziemy się częściej widywać. Że złapałam z Igą jakiś kontakt, mimo że ona taka skąpa w emocje i milcząca. Przełamałyśmy jakąś niewidzialną barierę. Poczułam, że rozmawiamy szczerzej, serdecznie, a tu zrobiło mi się głupio, smutno. Przecież niby nic takiego, wiele osób wyjeżdża. Ale to obcy ludzie. A tu nagle dotyczy to mojego syna. W dodatku nie zostaną do jutra, bo są umówieni na dzisiaj z Mirkiem i potem razem lecą do tej Barcelony. Grzesiu, a... Chciałam go spytać, czy Mirek leci ze swoją, no, z tą kobietą, ale mi to uwięzło w gardle. Zapewne zabrzmiałoby to mankoląco, oskarżycielsko, a ja nie chcę z siebie robić ofiary. Co, mamo?
Już nic, przepraszam, zgubiłam wątek. To nie zostaniecie nawet na obiedzie? Mamo, no sorry, ale nie. Możesz nas podrzucić na Ursynów? Mamy tam się spotkać z Mateuszem. Kurczę, dawno go nie widziałem. On robi teraz pediatrię i też coś bąka o wyjeździe, a potem ojciec po nas wpadnie. Naturalnie. Jak chcesz, chcecie. Uśmiechnęłam się i wstałam zza stołu. Było mi zimno i jakoś przykro. Przecież nie jestem zazdrosna. Już do końca te święta wlokły się sztucznie i beznadziejnie. Wszystkim nam było dziwnie i chyba nikt z nas nie umiał sobie znaleźć miejsca. Gienek czmychnął do siebie już drugiego dnia pod byle pretekstem, a ojciec był jakiś milczący i naładowany. Puściło mu podczas wieczornej kolacji. I co? To tak od sobie wyjadą? To jest jakaś ucieczka. Tato, daj spokój. Dzisiaj to nie ucieczka, lecz wolny wybór. Słyszałeś argumenty. Są uzasadnione, nie oni jedyni wyjeżdżają. Aj, tam. Tata jest bardzo rozczarowany postawą Grześka, bo wie, że teraz to ja się poczuję bardzo osamotniona. Zostawia cię. Tatku, on nie jest odpowiedzialny za moje dobre samopoczucie. To jego życie i nie zniosłabym, gdyby się dla mnie poświęcał. Nagle odezwała się Lilka. Teraz są tanie loty i można będzie go odwiedzać, jakby mieszkał w Grójcu. A gówno tam, sama nie wierzysz w to, co mówisz. Tata nie dawał za wygraną, srożył się, bo chyba nie wiedział już, jak reagować dalej. Dla niego taki wyjazd to zesłanie i już. Jakiś Göteborg? Postanowiłyśmy pójść z Lilką na spacer. Ojciec czuł się niedobrze, więc został w domu. Okropna jest taka zima. Lodowate błoto, gołe drzewa i krzaki. Brudno-zielony świder, płynący jakoś w skupieniu. Nieprzyjazny. Jest pochmurno i chłodno. Brodzimy, brudząc nasze buty w trawie i błotnistych kałużach. Wdychamy świeże powietrze. Ruszamy się, żeby spalić wczorajsze nadmiary kolacyjne i mało rozmawiamy. Ojciec jakiś szary, zauważa Lilka. Przejął się Grześkiem. On się wszystkim, Lilka, przejął. I moim rozwodem, i twoją chorobą, i Grzesiem. Sporo w tak krótkim czasie. Mańka, zaczęła Lila i popatrzyła na mnie poważnie. Nie zapytałam cię, bo nie chciałam, wiesz, żeby wyszło na to, że szukam sensacji, ale kurczę, no powiedz, jak to było na rozwodzie? Na rozwodzie? Pytam bez sensu. Hmm, nie uwierzysz. Normalnie, nie poczułam żadnego... Nic, jakby wspólna bytność w jakimś urzędzie.
No ale co? Ty z adwokatem z jednej strony, a on... Jakim adwokatem? Myśmy się rozwiedli za porozumieniem stron. Spotkaliśmy się pod sądem i poszliśmy razem. Razem? Łapka w łapkę? Pieprzysz. No nie, nie łapka oczywiście, ale ja aorty mu nie wygryzłam, ani go nie oplułam. A co, spodziewałaś się czegoś takiego? Próbowałam sobie wyobrazić, jak to jest rozstawać się po tylu latach, wiesz? W końcu zostawił cię. Lilka, niby tak, ale jakoś mną to nie wstrząsnęło tak, żebym wołała o pomstę do nieba. Szlochała, czy darła szmaty na sobie. Dlatego pomyślałam, że chyba coś się w nas wypaliło i może dobrze zrobił? Nie jestem już zła, może rozczarowana. Przynajmniej sobie dupę uratował. A ty? Co ja? No, co ty teraz? Zostałaś jak taka durna, sama. Proszę cię. A co wolałabyś, żeby był ze mną i cichaczem wyrywał sobie laski? Tylko po to, żeby mi smutno nie było? Dziękuję. I tak było już coraz bardziej rutynowo, obco, a ja udawałam, że to taka norma i wiesz, kiedy sobie zdałam sprawę, że to taki kit, pic, wpadłam kiedyś u Agaty na taką scenę. Gdy ona stała w kuchni i zmywała, a on, ten jej partner, wycierał talerze. Stał oparty pupą o zlew przodem do niej i rozmawiali wesoło tak czule, półgłosem. Takie to było intymne, kiedy ona podała mu kubek i wyciągnęła usta do pocałowania. Aż mnie skręciło z zazdrości, bo u nas to już od bardzo dawna albo i wcale. I co? I co? Nigdy cię nie zrozumiem, wzruszyła ramionami. Nigdy Mirka nie lubiłaś, prawda? Zaglądam Lilce w oczy. Tak, ale zazdrościłam ci czasem stabilizacji i tego, że masz kogoś, do kogo można się odezwać. Tak? Sądziłam, że kochasz swoją wolność. Widzisz, jak się nie znamy? A wiesz co, Li, że ja teraz, kiedy jestem w domu sama i mam przed oczami Agatę, tę moją terapeutkę z tym jej długowłosym facetem, to czuję, że coś mnie w życiu ominęło. Lilka popatrzyła na mnie, ale po chwili obie zacytowałyśmy osła ze Shreka. Niech mnie ktoś przytuli. <laughs> Podeszłam i przytuliłam ją. Obie się przytuliłyśmy do siebie i stałyśmy tak nad brzegiem Świdra. I wtedy ona, ta moja świeżo polubiona przeze mnie siostra, szepnęła mi w kołnierz. Kocham cię, wiesz? I dobrze, że cię mam.
A ja popłakałam się, bo poza tatą nikt mi tego ostatnio, ani nawet nie ostatnio, nie mówił. No, Włodeczek, ale on tak tylko pitoli. Wycałowane przez ojca wróciłyśmy do naszego życia. Każda swojego. Lilka na swoje poddasze, przekonana, że i tak zanadto mi wlazła na głowę, a ja do swojego mieszkanka. Bo miałam masę zaległości pisarskich i redakcyjnych. A poza tym potrzebowałam świętego spokoju.